Siema. Dzisiaj Wam pokażę mój obiad na 2 dni za 15 zł. 4 paczki ryżu 2,50. Liczmy 70 groszy. Do tego sos słodko-kwaśny. Nie zużyję całego. Niecałe 6 zł, więc liczmy 3 zł. 70 plus 3 zł, 3,70. Piersi z kurczaka były dzisiaj w promocji. Troszeczkę przyparowało. 15 zł kilogram, czyli mam tutaj pół kilo, około 7 zł. Do tego oczywiście dorzuciłem warzywka. Zostało tutaj pół worka. 8 zł kosztowały warzywka. Tutaj wszystko na kartce podliczyłem. 70 groszy, 4 zł warzywka, 7 zł piersi, 3 zł połowa słoika sosu słodko-kwaśnego. Zaraz go tutaj doleję, jak woda odparuje. Wrzucę ryż. Podliczyłem wszystko 14,70. W zaokrągleniu 15 zł. Ktoś mi zaraz napisze: Nygus, ja bym się tym nie najadł, padłbym z głodu. Mi wystarczy dzisiaj połowa tej porcji, resztę zostawiam sobie na jutro. Coś ci pokażę. Idziemy do przedpokoju. Zapalę tutaj światło i pokażę ci, że nie padniesz po takiej misce z głodu. Da się? Myślę, że da się. Także ze spokojem można tak się odżywiać. No nie wiadomo, co jest w tym sosie słodko-kwaśnym, wiadomo, w kurczaku też jakieś antybiotyki, sterydy i nie wiadomo co. No ale niestety nie mam swojej działki, swojej szklarni, uprawy, żeby sobie wszystko samemu wyhodować.
Micha, która daje powera 15 zł na 2 dni. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Dobra, dolewam sosu, wrzucam tutaj ryż. Przemieszam, niech się podgrzeje, woda odparowała. Biorę się za michę. Prawie 18, wróciłem z siłowni. Zaraz sobie nabiję kilka fajeczek. Też oszczędzam. Polecam nabijanie. Wychodzi o wiele taniej, jeżeli ktoś pali, tak wiem, powinienem rzucić palenie. Nabiję kilka fajek, zjem, przebieram się, biorę wędki i spadam na ryby. Standardowo. Pozdrawiam.